Cześć, ja jestem Aksis, a to jest kolejny film na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie Fortnite'a. Zagramy w... No, to jest raczej standard yy, Battle Royale. E, moja ranga to już jest platyna jeden i siedemdziesiąt sześć procent, co jak na mnie jest dosyć dużą yy, rangą. A na, yy, a na zero budowania mam yy, srebro trzy. Dobra, to tutaj... A, niech będą te oddziały. Eee, Okej. Odpalamy. I tu macie moje skiny. O, no. To jest mój ulubiony w tej wersji. W sumie też fajny jest skin ten. Ten jest mega wysoki. Tu jest rybka rysunkowa. Tylko że ja żadnej tu niej takiej, e, takiego wzoru do niej nie mam. Nic nie ma. A ten skin, on jest fajny, bo on może mieć różne jakby takie poświaty. Może mieć różne głowy. Mm, mi się najbardziej podoba ta wersja. I tutaj mm, jak on ma też plecak swój. On ma też swój plecak. E, to jest plecak. E, o dobra, już za późno, ale jego plecak też może mieć tam zmienioną poświatę chyba. To teraz no jest, jest szansa, że się uda platynę dwa wbić w tej rundzie. I, i może, może nawet się uda wygrać. A, ja tego skina wybrałem przez przypadek, dobra.
No i jest spoko miejscowa, więc lecimy tu. I w ogóle taka ciekawostka. Na Olimpie jest taki, nie wiem, czy ci już mówiłem albo pokazywałem, ale na Olimpie jest, są tam posągi tych, e, posągi, e, są tam posągi, e, tam chyba e, sług, e, tam jest chyba posąg sługi e, Zeusa i ten posąg, on ma sześć palc, palców. Dobra, piję potkę. A kurde, ja y, chyba... A nie, dobra. Myślałem, że w złe miejsce poleciałem. Ogólnie moim zdaniem to tkanie wody to jest najlepsza broń w grze aktualnie. Bo ją możecie wykorzystać jako snajperkę, karabin szturmowy, pompę. Dobra, leży jeden gościu. Tutaj jest. Dobra, jem bananka. Mam sporo H P, ale... I to tkanie wody też leczy, więc to jest mega dobra y, rzecz. Dobra, biorę tutaj po gościu lód. I idziemy gościa zrestartować. Dobra, gość jest restartowany. Ja mu tu wyrzucę jego tkanie ognia, bo to jego było. On to sobie zebrał, więc będę uczciwy.
Tutaj jakaś brońka. Niech może sobie weźmie. O, tutaj mam P M A. Chociaż nie wiem, czy będę z niego korzystał, bo, bo mam... No nie będę raczej, bo tam go zostawiłem już. No ja mam to tkanie wody i to, to jest też dobre jako P M. O, tutaj mam fi- fioletowego. Do-, dobra, zaznaczę im tutaj. Ja idę do, y, do kolegów z oddziału. Tą potkę z nimi stegować. Bo mam to, to, to użyjemy. Oni tam też chyba coś znaleźli. Tutaj rozwalę, żebym mógł tym autem odjechać. Ale dobra. Idę. Dobra. Kurde, uderzyłem. Dobra, to idziemy. Ja mam trochę wolniejsze auto, ale do, dogonię ich. Dobra, ten jak nie chce jechać, to ja sobie wezmę to auto, bo ono jest szybsze trochę. No w sumie tamto jest bardziej wytrzymałe, ale... I sobie tutaj malowanie takie zrobiłem, ciekawsze. Ja sobie trochę matsa zbiorę. Może to jedno drzewo. Chociaż... No w sumie trochę mam, ale... Ale mogę jeszcze coś zebrać, tego się nie da rozwalić.
Dobra, jedziemy. Dopalacz. Tutaj jakiś Polak jest <clears throat> z nami w grupie. Dobra, wezmę sobie aptekę. Dobra, tutaj gdzieś są wrogowie. Ale gdzie? Nie wiem, gdzie oni są. Oni gdzieś chyba tam byli. Bo wcześniej strzelali do mnie, jak jechałem autem. Ale ja tam nie zwracałem za bardzo na to uwagi. Tam są? Nie. Tutaj chyba skrzynka jest? Tak. Dobra, tam leży ktoś z mojej grupy. Biorę snajpę. Dobra, ja sobie zamienię. Tam są. Dobra. Może ich pokonamy. No i leży. To jest bot. Dobra. E, ja sobie wezmę snajperkę lepszą chyba.
A, zabrali, dobra. Yy. A, mam tutaj swoją tą. A w sumie tutaj jest lepsza. Tutaj mam to. Ale yy, ja sobie to wezmę. A tu jest tkanie wody. Tam jest tkanie ognia chyba, tak? Pompa i lecimy. Ja lecę tam zrestartować tego gościa. A tutaj restartuję, ale ja pomogę. Tutaj może coś będzie. Nie, ale tutaj jest skrzynka. Ja tam im zaznaczyłem, żeby sobie wzięli. Bo pompę mam, leczenie też. Bo w sumie to tkanie wody to jest też no mega fajna broń, bo to jest i na blisko, i na daleko. Yy, I to możecie zas- i pompę możecie tym zastąpić. Yy, to was leczy w wodzie. No to jest po prostu super. Tutaj skrzynka jest. Ale w ogóle, że tutaj nikt nie, nie zlutował tego, tego miejsca. Ja sobie wypiję pod... O. Biorę to, Tomikana. Dobra, idziemy, idziemy do strefy, bo to trzeba uciekać, żeby strefa nie zjadła, bo później może być problem. No, ja tutaj trochę H P straciłem, ale się podleczę tutaj w wodzie. Tam, tam ktoś idzie gdzieś. U, i jadą autem. Dobra, ja ich tam, może mi się uda ich zaznaczyć. Ale chyba przejechali gdzieś dalej już.
Tu nic nie ma. Dobra, tu gdzieś są medalioniarze. I nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tam iść. Ale o, ktoś tam jest. Idę tam, bo ja mam wodę i to mega dużo zadaje, więc... A tutaj już sami pokonali tamtego gościa. Kurde. O, to. I dobra, gościu ma medalion. A ja wymienię Tomigana. Wolę to. Strzelają do mnie, dobra. Dobra, złota pompa. Nie, to jest Tomigan. To zamieniam. Gdzie to? Tutaj chyba, tak. Tu się gościu buduje. O kurde.
Kurde, spadłem stąd. Okej, no ja nie wiem, gdzie oni są, ale na pewno to gdzieś tu, bo pokonują moich. Kurde, strefa. Nie wiem, gdzie oni są, ale uciekam. Dobra, jest woda, więc mam leczenie. A nie, bo to nie leczy w strefie, no tak. Teoretycznie jestem w bezpiecznej strefie, ale tutaj jeszcze jest ta burza, bo ona się musi wycofać. Dobra, ja apteczkę jem. Kurde, dostałem. Na mapie patrzyłem i piąte miejsce. No i mamy tą platynę dwa prawie. Yy, no i na dzisiaj to już będzie koniec. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.